Byłem podekscytowany, gdy dowiedziałem się, że moja rodzina postanowiła zorganizować przyjęcie z okazji mojego dyplomu, ale w chwili, gdy otworzyłem pudełko z tortem, słowa „gratulacje, przegrywie” uderzyły mnie w twarz. Moi rodzice wybuchnęli śmiechem, jakby to był niewinny żart. Nie było mi do śmiechu. Wstałem, zebrałem swoje rzeczy i wyszedłem. Ale nie zanim nie zrobiłem tego. Minęły trzy tygodnie, zanim zadzwonili, a w ich głosach słychać było panikę. Bo po raz pierwszy w życiu uwierzyłem, że moi rodzice są ze mnie dumnie. Kiedy wszedłem do domu, był cały udekorowany. Prawdziwe dekoracje, niebieskie i srebrne serpentyny zwisały z sufitu, a ogromny transparent z napisem „Gratulacje Mateusz” wisiał w salonie. Byli tam też ludzie. Rodzina, sąsiedzi, a nawet kilku kolegów mojego taty z pracy. Było też prawdziwe jedzenie, a nie tylko pudełka po tłustej pizzy rzucone na stół. Nigdy nie widziałem, żeby włożyli we mnie tyle wysiłku. Nigdy. Zrobili to dla mojego brata, Piotra. Kiedy dostał się na studia, zorganizowali wielką uroczystość, zaprosili wszystkich jego znajomych, a nawet podarowali mu nowy laptop. A kiedy w następnym roku wyleciał, nigdy go nie skrzyczeli. Żadnego podniesionego głosu, żadnej winy. Ale dla mnie nigdy niczego nie było. Żadnych braw, żadnych imprez. Zawsze mówili, że jestem tym niezawodnym, tym, który nie potrzebuje zamieszania ani uwagi. To mi mówili za każdym razem, gdy coś osiągnąłem. A teraz stałem w pokoju udekorowanym specjalnie dla mnie. Mama objęła mnie, uśmiechając się, jakby naprawdę to czuła. Jesteśmy z ciebie tacy dumni, kochanie, powiedziała, a jej głos był miękki i pełen ciepła. To wielkie osiągnięcie. Mrugnąłem. Nie byłem pewien, jak to przetworzyć. Lata połykania bólu z powodu poczucia, że nigdy nie dorastałem do ich oczekiwań. A teraz, nagle, może coś się zmienia. Może w końcu zrobiłem coś godnego ich dumy. Tata poklepał mnie po plecach, chichocząc. Pierwszy w rodzinie, który skończył studia, co? Spójrz na ciebie. Uśmiechnąłem się, prawdziwie się uśmiechnąłem. Po raz pierwszy pozwoliłem sobie uwierzyć, że oni naprawdę mnie widzą. Może nie byłem już tylko dodatkiem. Potem zauważyłem mojego brata z boku, przyklejonego do telefonu, kompletnie niezainteresowanego. Typowe. Ale nawet to dzisiaj mi nie przeszkadzało. Dzisiaj był mój dzień. Ktoś podał mi drinka. Był toast. Ludzie podchodzili, żeby mi pogratulować, podawali ręce, pytali o moją przyszłość. Unosiłem się, potem przynieśli tort. Był ogromny, wyglądał elegancko, zdecydowanie nie z półki w supermarkecie, tylko taki, który zamawia się na zamówienie kilka dni wcześniej. Mama niosła go z promiennym uśmiechem, stawiając go tuż przede mną. Tata skinął na niego, wciąż się uśmiechając. No, spójrz, powiedział. Wciąż złapany w radości chwili, pochyliłem się do przodu, uśmiechając się, pozwalając sobie uwierzyć, że to jest prawdziwe.
Ale potem przeczytałem napis. Gratulacje, przegrywie. Mój żołądek opadł jak kamień. Czułem się, jakbym dostał cios bez ostrzeżenia. Na początku myślałem, że to może pomyłka, może źle czytam. Potem zaczął się śmiech. Zaczęło się od mojego taty, tylko mały chichot, ale potem przerodziło się w pełny śmiech, jakby to była najśmieszniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widział. Mama też chichotała, próbując stłumić to dłonią, jakby to nie było takie złe. A Piotr? Prawie płakał ze śmiechu, zgięty w pół, trzymając się za boki, ledwo mogąc oddychać. Och, no weź, powiedział tata, widząc moją twarz. To żart. Piotr uśmiechnął się złośliwie. Kurde, Mateusz, nie wyglądaj na tak zszokowanego. Wiesz, że to zabawne. Czułem się jak idiota. Kompletny, absolutny idiota. Oczywiście. Oczywiście to nie było prawdziwe. Oczywiście nie byli ze mnie dumni. Dlaczego mieliby być? Dlaczego mieliby się zmienić? Rozejrzałem się po pokoju. Kilka osób wyglądało na zakłopotanych, zerkając na siebie nawzajem. Ale nikt nic nie powiedział. Nikt nie stanął w mojej obronie. Ani jedna osoba. Przełknąłem mdłości, które narastały w gardle, zmuszając się do zachowania spokoju. Żart. Tylko tym byłem dla nich. Coś we mnie pękło. To nie był gniew. Nie w sposób, jakiego oczekiwali. To nie był też smutek. To było coś ostrzejszego, coś jaśniejszego. Podniosłem szklankę, którą trzymałem w dłoni i powoli, celowo uniosłem ją. W pokoju zrobiło się trochę ciszej. Wszyscy patrzyli, czekając, jak zareaguję. Uśmiechnąłem się do mojej rodziny. Dziękuję, powiedziałem, a mój głos był gładki, równy. Za to, że zawsze byliście dokładnie tacy, jacy myślałem, że jesteście. Śmiech ucichł. I dziękuję za to przyjęcie, kontynuowałem, kiwając głową w stronę dekoracji, tortu. Tyle wysiłku, tyle myśli w to włożono, nigdy tego nie zapomnę. Cisza się przeciągała. Mama poruszyła się niespokojnie. Uśmiech mojego taty drgnął. I za przyszłość, powiedziałem, unosząc szklankę trochę wyżej, ponieważ w końcu nauczyłem się, jak traktować was w ten sam sposób, w jaki wy zawsze traktowaliście mnie. Nikt nic nie powiedział. Trzymałem ich wzrok przez sekundę dłużej. Pozwoliłem, by napięcie zgęstniało. Pozwoliłem, by niepokój osiadł w ich kościach. Potem wypiłem drinka naraz. Ostrożnie odstawiłem szklankę na stół i skierowałem się w stronę drzwi. Chwyciłem torbę, zarzuciłem ją na ramię, zanim wyszedłem. Obejrzałem się ostatni raz. Piotr patrzył na mnie teraz, a jego złośliwy uśmieszek lekko się załamał. Tata odchrząknął. Och, no weź, Mateusz, nie bądź taki dramatyczny, to tylko... Uśmiechnąłem się złośliwie. Och, i jeszcze jedno, ale wkrótce sami się dowiecie.
Potem wyszedłem przez drzwi. Żadnych krzyków, żadnych wybuchów, żadnych łez, tylko cisza. Gęsta, dusząca cisza, która podążała za mną, gdy wychodziłem. Nie musiałem widzieć ich twarzy, żeby wiedzieć, że dezorientacja już się zaczyna. Próbowali to zbagatelizować, mówili sobie, że jestem po prostu wrażliwy, że mi przejdzie, że wrócę. Nie mieli pojęcia, co ich czekało, ale wkrótce mieli się dowiedzieć. Mieli. Nigdy nie byłem synem, którego chcieli. Piotr nim był. Od kiedy byliśmy dziećmi, było oczywiste, że on nie może zrobić nic złego. Był złotym dzieckiem, ulubieńcem, tym, dla którego rodzice rozpromieniali, tym, którego bronili, chronili, rozpieszczali, tym, który dostawał drugie, trzecie, czwarte szanse, bez względu na to, jak bardzo nawalił. A ja? Byłem tym, którego tolerowali. Zastanawiałem się, dlaczego. Co sprawiło, że on zasługiwał na więcej niż ja? Co on miał, czego ja nie miałem? Ciężko pracowałem, dostawałem dobre oceny, trzymałem się z dala od kłopotów, robiłem wszystko jak należy, a jednak to ja byłem tym, którego lekceważyli. Zaczęło się od małych rzeczy. Kiedy miałem sześć lat, wygrałem konkurs ortograficzny w szkole. Wróciłem do domu, promieniejąc, trzymając swój mały certyfikat, czekając, aż powiedzą coś, cokolwiek. Piotr narysował jakieś bazgroły na kartce. Tego samego dnia mama piała z zachwytu, powiesiła to na lodówce, nazwała go swoim małym artystą. Tata potargał mu włosy, powiedział, że ma prawdziwy talent. Podałem swój certyfikat, pełen nadziei. Tata rzucił na niego okiem niezainteresowany. Ortografia to nie jest prawdziwa umiejętność. Mama uśmiechnęła się do mnie, ale był to roztargniony uśmiech. Och, kochanie, to miłe, ale nie przechwalaj się, dobra? Nie przechwalałem się. Chciałem tylko, żeby mnie zobaczyli. Zanim skończyłem dziesięć lat, przestałem się starać. Piotr wpadał w kłopoty w szkole. Nauczyciel był niesprawiedliwy. Piotr coś zepsuł w domu? To był wypadek. Piotr dostawał złe oceny? Nie każdy jest kujonem jak Mateusz, powiedziała mama. Jeśli tylko przewróciłem oczami, byłem niegrzeczny. Jeśli o coś prosiłem, byłem niewdzięczny. Kiedy Piotr dostał się na studia, zorganizowali mu wielkie przyjęcie. Kiedy ja się dostałem, tata ledwo podniósł wzrok z telefonu. Mówiłem sobie, że mnie to nie obchodzi, nie potrzebowałem ich aprobaty, prawda? Ale jakaś mała, głupia część mnie wciąż miała nadzieję. Miała nadzieję, że może jeśli po prostu będę trzymał głowę nisko, jeśli będę ciężko pracował, jeśli się udowodnię, pewnego dnia mnie zobaczą, pewnego dnia będą dumni. Potem nadszedł czas studiów. Wiedziałem, że nie mogę oczekiwać, że pomogą mi z czesnym. Nawet nie pytałem. Dostałem stypendium, wziąłem pożyczki, pracowałem na pół etatu, żeby pokryć, co mogłem.
Piotr, choć ledwo przebrnął przez liceum, a jednak, kiedy dostał się na drugorzędne studia, moi rodzice byli tak dumni. Pomożemy ci ze wszystkim, czego potrzebujesz, powiedziała mu mama. I tak zrobili. Opłacili jego czesne, kupili mu samochód, wysyłali mu pieniądze co miesiąc. Piotr imprezował przez cały pierwszy rok, opuszczał zajęcia, ledwo zdawał egzaminy. W drugim roku wyleciał całkowicie. A moi rodzice? Nigdy się na niego nie wściekli. Nigdy go nie obwiniali. Właściwie było im go żal. To było za dużo presji, powiedziała mama, potrząsając głową. Prawdopodobnie za bardzo na niego naciskaliśmy. Naciskali na niego, dali mu wszystko na tacy. Ale prawdziwy policzek, część, która w końcu coś we mnie złamała. Zaczęli planować jego drugą szansę. Znaleźli inne studia, dzwonili, używali swoich wpływów, żeby go tam znowu wsadzić. Powiedzieli mu, że tym razem będzie inaczej. Powiedzieli mu, że nadal będą go wspierać, płacić za to, czego potrzebuje, upewnić się, że ma mieszkanie blisko kampusu. A potem powiedzieli mi, że ja będę poręczycielem jego umowy najmu. Jakby to było oczywiste, jakby to była moja odpowiedzialność, żeby upewnić się, że Piotr ma gdzie mieszkać, gdy dostaje drugą szansę. Masz dobrą historię kredytową, powiedział tata. To nic cię nie będzie kosztować, to tylko podpis. Powinienem był powiedzieć nie. Ale nie powiedziałem. Byłem tak przyzwyczajony do robienia tego, czego ode mnie oczekiwali, że słowa wyszły mi z ust, zanim o tym pomyślałem. Tak, dobrze. Ledwo to zauważyli. Po prostu założyli, że się dostosuję, jak zawsze. Piotr nie powiedział dziękuję. Nawet nie zauważył, co dla niego robiłem. I to był moment, w którym zdałem sobie sprawę, że to nigdy się nie skończy. Bez względu na to, co zrobię, nigdy nie będę dla nich wystarczająco dobry. Mógłbym wylądować na księżycu, a tata i tak by wzruszył ramionami. Mama mogłaby zaoferować uprzejmy uśmiech. A Piotr? Po prostu rzuciłby żart, że za bardzo się staram. To nie było tak, że mnie nie zauważali. Po prostu ich to nie obchodziło. Więc kiedy wszedłem na to przyjęcie z okazji dyplomu i zobaczyłem dekoracje, transparent, promienny uśmiech mojej mamy i tatę ściskającego mi dłoń, pozwoliłem sobie pomyśleć tylko na chwilę. Może tym razem jest inaczej. Może tym razem naprawdę są ze mnie dumni. A potem przyszedł tort i śmiech. I wtedy wiedziałem, że nigdy mnie nie uszanują. Ale to było w porządku, bo po tej nocy nigdy nie będą mieli szansy, żeby mnie znowu wykorzystać.
Wyszedłem z tego domu, ale nie zanim nie wykonałem jednego ostatecznego telefonu. Nie zanim nie zrobiłem jednej rzeczy, której nigdy nie wyobrażali sobie, że będę miał odwagę zrobić. Nie zanim nie upewniłem się, że za dokładnie trzy tygodnie to oni będą dzwonić, spanikowani, błagający, zdając sobie sprawę zbyt późno, że w końcu doprowadzili mnie do krawędzi. Minęły trzy tygodnie, zanim się zorientowali. Na początku ignorowałem ich telefony, nie czysto ze złośliwości. No, może trochę, ale głównie dlatego, że już mnie to nie obchodziło. Spędziłem lata, odpowiadając na każde ich żądanie, rzucając wszystko, gdy potrzebowali pomocy, wyginając się, by zasłużyć na aprobatę od ludzi, którzy nigdy naprawdę mnie nie cenili. Więc kiedy nieodebrane połączenia zaczęły się piętrzyć, kiedy wiadomości głosowe od mojej mamy przychodziły jedna po drugiej, kiedy es em esy Piotra zmieniły się z go, stary co jest, na musi, musisz to naprawić, zostawiłem je wszystkie nieotwarte. Żadnych odpowiedzi, żadnych reakcji. Już wiedziałem, dlaczego dzwonią. I im dłużej milczałem, tym bardziej panikowali. Mama na początku próbowała grać na luzie. Kochanie, dzieje się coś dziwnego z mieszkaniem Piotra, możesz zadzwonić? Potem przeszła na dezorientację. Mateusz, czy zapomniałeś o czymś z umową najmu? Właściciel właśnie powiedział Piotrowi, że nie ma cię już na liście jako poręczyciela. Potem przyszedł tata, wściekły i zostawiający gniewne wiadomości głosowe. Co do diabła zrobiłeś? Dałeś słowo. Musisz to naprawić, oddzwoń. I w końcu Piotr. Całkowicie pominął udawanie. Żadnej fałszywej troski, żadnego owijania w bawełnę, po prostu prosta wściekłość. Wrobiłeś mnie. Napraw to teraz. Uśmiechnąłem się złośliwie, gdy to przeczytałem. Trzy tygodnie wcześniej, zaraz po tym jak opuściłem przyjęcie, pojechałem prosto do samochodu, wyciągnąłem telefon i zadzwoniłem do biura właściciela. Oficjalnie usunąłem się z listy poręczycieli Piotra. To było to. Bez dramatu, bez ostrzeżenia, tylko prosta, ostateczna decyzja. A teraz konsekwencje zaczynały do nich docierać. Umowa najmu Piotra była teraz nieważna. I dopiero zaczynali odczuwać jej ciężar. Wszyscy założyli, że już to załatwiłem. Zgodziłem się wcześniej, prawda? Zawsze zgadzałem się na ich plany. Nigdy się nie sprzeciwiałem. Nigdy nie mówiłem nie. Wierzyli, że wciąż jestem tą samą osobą. Ale powinni byli wiedzieć lepiej, bo w momencie, gdy zobaczyłem ten tort, podjąłem decyzję. Skończyłem z pozwalaniem im na to, by po mnie deptali. I teraz, po raz pierwszy w życiu, to oni musieli radzić sobie z prawdziwymi konsekwencjami. I to było absolutnie wspaniałe. Dwudziestego drugiego dnia w końcu odebrałem telefon. Pozwoliłem numerowi taty dzwonić dwa razy, zanim odebrałem. Potem usiadłem, czekając na nieuchronną eksplozję. Nie trwało to długo. Co do diabła zrobiłeś? Warknął. Trochę odsunąłem telefon od ucha, słuchając, jak jego tyrada wchodzi na wysokie obroty. Dałeś obietnicę. Dałeś słowo. Umowa najmu twojego brata się rozpada. Musisz to naprawić teraz.
Nic nie powiedziałem, nie kłóciłem się, nie tłumaczyłem, po prostu pozwoliłem mu się wypalić. W końcu zdał sobie sprawę, że mu nie przerywam. Zamilkł na sekundę. Potem jego głos opadł do tego niskiego, niebezpiecznego tonu, którego zawsze używał, kiedy chciał, żebym czuł się winny. Musisz być mężczyzną i wziąć odpowiedzialność. To prawie mnie rozśmieszyło. Odpowiedzialność. Gdzie była ta mowa, kiedy Piotr wyleciał ze szkoły? Kiedy marnował pieniądze, które na niego rzucali? Kiedy spędził całe życie, prześlizgując się na wymówkach? Powoli wypuściłem powietrze, a potem w końcu przemówiłem. Nie sądzę, żebym to zrobił. Cisza. Prawie słyszałem, jak niedowierzanie trzeszczy na drugim końcu linii. Co? Powiedział. Powtórzyłem spokojnie, pewnie. Nie sądzę, żebym to zrobił. Cisza się przeciągała, a potem, jak pęknięta tama, ty egoistyczny mały. Rozłączyłem się. Oddzwonił natychmiast. Pozwoliłem dzwonić. Potem próbował Piotr. Tego też puściłem. Potem moja mama. I tym razem odebrałem, bo już wiedziałem, jak to się potoczy. Zaczęła łagodnie. Kochanie, musimy porozmawiać. Mruknąłem niezainteresowany. Naprawdę musimy? Westchnęła, jakbym był nierozsądny. Mateusz, nie, jesteś zdenerwowany. Wszyscy wiemy, że ta impreza nie poszła tak, jak chciałeś, parsknąłem. Tak to nazywamy imprezą? Zignorowała mój sarkazm. Ale to, to jest poważne, Mateusz. Przyszłość twojego brata jest zagrożona. Prawie się zaśmiałem. Jego przyszłość? Kiedykolwiek dbali o moją? Przeciskałem się przez studia bez ich pomocy, pracowałem do wyczerpania, brałem pożyczki, a gdzie oni byli? Wspierali Piotra, a teraz chcieli, żebym ja też się dla niego poświęcił. Zachowałem głos spokojny, wyważony. Myślę, że Piotr coś wymyśli. Wzburzyła się. Wiesz, że nie może dostać zatwierdzenia sam. Brzmi jak jego problem, powiedziałem. Mama spróbowała ponownie, trochę ostrzej. Mateusz, tak robi rodzina. Nie, powiedziałem, a mój głos w końcu stracił cierpliwość. Tak robiłem ja przez lata. I co za to dostałem? Tort z napisem Gratulacje, przegrywie. Cisza. Pierwsza prawdziwa cisza. Pozwoliłem jej tam trwać. Pozwoliłem jej w niej nasiąknąć. Potem powiedziałem cicho. A teraz zdajecie sobie sprawę, jak wielkim błędem to było. Jej oddech zagrał. To był tylko żart. Uśmiechnąłem się. To też. Potem się rozłączyłem. Patrzyłem na telefon przez długi czas, czekając na wpół, spodziewając się kolejnego połączenia, ale żadne nie nadeszło. Po raz pierwszy w życiu nie mieli nic do powiedzenia, bo wiedzieli. Wiedzieli, że mówię poważnie. I wiedzieli, że w końcu popchnęli mnie za daleko. Ale najlepsze było to, że to wcale nie był koniec.
bo wciąż nie zdawali sobie sprawy, jak bardzo nawalili. A wkrótce mieli znowu dzwonić, błagając, bo zrobiłem więcej niż tylko anulowałem poręczenie. Odszedłem od tego wszystkiego. A beze mnie ich złoty chłopiec miał stracić wszystko. Nie dzwonili przez kilka dni. Nie byłem zaskoczony. Tata prawdopodobnie narzekał i wściekał się, że byłem niewdzięcznym rozczarowaniem. Mama prawdopodobnie płakała, że rozrywam rodzinę na strzępy. A Piotr? Piotr prawdopodobnie się dąsał, rzucając tantrum, bo po raz pierwszy w życiu nie dostawał tego, czego chciał. Ale wiedziałem, że to nie koniec, bo wciąż była jedna ostatnia rzecz, której jeszcze nie zorientowali. A kiedy to się stało, wtedy zaczęła się prawdziwa panika. Nie musiałem długo czekać. W piątkowy wieczór, gdy usadawiałem się z piwem i odrobiną spokoju, mój telefon zawibrował. Piotr. Uśmiechnąłem się złośliwie i pozwoliłem mu dzwonić. Próbował znowu i znowu. Przy piątym połączeniu w końcu odebrałem, pozwalając, by mój głos pozostał zrelaksowany. Myślałem, że skończyliśmy. Jego głos brzmiał głośno, spanikowany. Co do diabła zrobiłeś? Wziąłem wolny łyk piwa. Bądź bardziej konkretny. Pieniądze, Mateusz. Pieniądze na czesne. Zniknęły. Ach, to było to. Uśmiechnąłem się, bo to była część, której jeszcze nie zorientowali. Widzicie, to nie było tylko poręczenie. Odszedłem od wszystkiego, co miałem. Finansowo pomagałem im przez lata, pokrywając małe rzeczy, nadrabiając zaległe płatności, pożyczając pieniądze. Nigdy mi nie oddano. A kiedy zaczęli planować drugą próbę studiów Piotra, beztrosko zasugerowali, żebym się dorzucił. Dobrze ci się teraz powodzi, powiedział tata, jakby to było nic. Powinieneś pomóc rodzinie. Nie zgodziłem się, ale oni wzięli to za pewnik. Założyli, jak zawsze, że się dostosuję. Więc zrobiłem jedną rzecz, której się nie spodziewali. Całkowicie ich odciąłem. Kaucja za czesne, której ode mnie oczekiwali, nigdy nie nadeszła. Płatności, które kiedyś dokonywałem w ich imieniu, zniknęły. Cicha, finansowa siatka bezpieczeństwa, którą nieświadomie dla nich byłem, zniknęła. A teraz tonęli. Piotr stracił swoje mieszkanie. Teraz tracił swoją drugą szansę na studia, bo bez moich pieniędzy, bez mojej pomocy, bez mojej zdolności kredytowej nie miał nic. A ja? Nigdy nie czułem się lżejszy. Mateusz, nie rozumiesz. Piotr wciąż wrzeszczał mi do ucha. Szkoła dzwoniła. Powiedzieli, że płatność nigdy nie przeszła. Nie mam wystarczająco, żeby to pokryć. Zaraz stracę miejsce.
Wydałem niski pomruk. Cholera, to kiepsko. Cisza. Potem jego głos stał się ostrzejszy. Napraw to. To mnie rozśmieszyło, naprawdę się zaśmiałem. To było naprawdę niesamowite, jak głęboko zakorzenione było jego poczucie uprawnienia. Nawet po tym wszystkim, co się stało, wciąż zachowywał się, jakbym był mu coś winien. Mówisz poważnie? Zapytałem, potrząsając głową. Powiedziałeś, że pomożesz, warknął. Nie, odpowiedziałem spokojnie. Założyłeś, że pomogę. Jest duża różnica. Zaczął się jąkać. Mama i tata powiedzieli, że... Przerwałem mu. Tak, założę się, że tak zrobili, ale problem w tym, że nie obchodzi mnie, co mama i tata powiedzieli. Nastąpiła przerwa, napięta cisza. Potem ciszej, tym razem spróbował innej taktyki. Mateusz, wiesz, że to moja ostatnia szansa, prawda? I to było to. Ten ton desperacji w jego głosie, moment, w którym dotarło do niego, że jest naprawdę w tarapatach. Oparłem się, zachowując opanowany ton. Tak, powiedziałem. Wiem. Przełknął ślinę. Więc, więc... Powtórzyłem, rozciągając słowo powoli. Wymyślisz coś. To było to samo zdanie, które mój tata rzucił mi, gdy opróżnił moje oszczędności na studia. To samo zdanie, którego wszyscy używali za każdym razem, gdy potrzebowałem pomocy, za każdym razem, gdy walczyłem sam. Teraz mogli tego doświadczyć sami. Piotr w końcu pękł. Jesteś takim zgorzkniałym. Robisz to tylko po to, żeby mnie ukarać. Nie, powiedziałem równomiernie. Robię to, bo w końcu nauczyłem się, jak traktować was w ten sam sposób, w jaki wy zawsze traktowaliście mnie. Pozwoliłem tej prawdzie zawisnąć w powietrzu, zanim zakończyłem połączenie. Następnego dnia dzwoniła moja matka. Już płakała, gdy odebrałem. Mateusz, dławiła się. Musimy porozmawiać. Westchnąłem. Nie, naprawdę nie musimy. Piotr straci swoje miejsce, powiedziała, a jej głos był ciężki od szlochu. Nie rozumiesz. Rozumiem doskonale, przerwałem. Zrobiła pauzę, wzięła oddech. Karasz nas wszystkich za głupi żart. Uśmiechnąłem się słabo. Nie, mamo. W końcu traktuję was w ten sam sposób, w jaki wy zawsze traktowaliście mnie. Wypuściła cichy okrzyk, jakby te słowa naprawdę ją zraniły. I wtedy zdałem sobie sprawę, że nie dzwoniła już tylko w sprawie Piotra. Dzwoniła też w swojej sprawie, bo teraz, gdy nie płaciłem za ich życie, czuli się zagubieni. Wszystkie małe rzeczy, które kiedyś pokrywałem, ciche sposoby, w jakie ich wspierałem, w końcu zauważyli ich brak. Musisz nam wybaczyć, błagała. Jesteśmy rodziną. Zaśmiałem się cicho, sucho. Zabawne, powiedziałem. Wspominacie o tym tylko wtedy, gdy czegoś potrzebujecie. Zawahała się. Mateusz, proszę.
Teraz słyszałem to, prawdziwy strach w jej głosie. To nie tylko edukacja Piotra legła w gruzach. To cała struktura ich życia. Bo odszedłem, bo tym razem nie wracałem, bo w końcu przekroczyli linię, której nie mogli cofnąć. Pozwoliłem ciszy trwać jeszcze trochę dłużej. Potem powiedziałem to, co musiałem. Nic wam nie jestem winien, powiedziałem stanowczo, a mój głos był pewny i absolutny. Już nie. I po raz ostatni rozłączyłem się. To był ostatni raz, kiedy z nimi rozmawiałem. Oczywiście, próbowali. Telefon dzwonił przez miesiące. Gierki poczucia winy, fałszywe przeprosiny, desperackie prośby o ostatnią przysługę. Ale podjąłem decyzję i po raz pierwszy wybrałem siebie. Piotr nigdy nie wrócił na studia. Termin wpłaty minął. Stracił swoje miejsce. Moi rodzice nie mieli funduszy, żeby to pokryć na czas. Wykorzystali już każdą ostatnią opcję, próbując go wesprzeć. Nie było planu zapasowego. Krewny w końcu powiedział mi, że Piotr musiał wrócić do nich. Dorosły mężczyzna mieszkający pod tym samym dachem, co nasi rodzice. Bez dyplomu, bez pracy, bez jasnej drogi naprzód. Szczerze mówiąc, czułem, że to było poetyczne. Przez lata byłem tym, którego przeoczali, tym, którego lekceważyli i wyśmiewali. Teraz to ja byłem tym, który odszedł. A oni? To oni zostali w tyle. Spraw, aby twoje życie nabrało blasku i odzyskaj kontrolę nad własną historią, subskrybuj Historie z życia.